Października, godzina dwudziesta trzydzieści na moim zegarku. Dla tych z Was, którzy woleliby pooglądać coś na temat dyscypliny sportu, którą uwielbiacie, to wydaje mi się, że jest to idealna pora na czat na żywo, odcinek siedemnasty na kanale Siatkówka Warmii i Mazur. Dziś usłyszycie między innymi o rozpoczynających się w najbliższym czasie rozgrywkach mistrzowskich w naszym województwie, Plus oraz drugiej lidze. W dziale tradycyjnej już odskoczni dziś miejsce znalazło się dla hokeja w wydaniu pań, piłce nożnej, koszykarskich europucharach oraz dla tenisa. Paweł Kowaczel przed mikrofonem, serdecznie zapraszam. Jeśli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi informacjami, zostaw proszę subskrybuję kanał, wtedy żaden odcinek Cię nie ominie. Nawet jeśli nie ma Cię z nami teraz, to ten, jak i poprzednie odcinki znajdziesz bez problemu na moim kanale. Zachęcam również do interakcji oraz czynnego uczestnictwa w czacie na żywo. Można zadawać pytania, na niektóre jakoś tam zapewne będę starał się odpowiedzieć. Jeżeli jakąś informację w bieżącym odcinku pominę, to proszę napisać do mnie w wiadomości prywatnej na Facebooku, fanpage Siatkówka Warmii, Warmii i Mazur. W ten czas postaram się w najbliższym odcinku ją przekazać, jeśli w aktualnie trwającym nie zdążę. Tyle tytułem wstępu. Przechodzimy do najważniejszych informacji. Za nami druga kolejka Plus Ligi. Indykpol A Z S Olsztyn z jednym punktem powrócił z Bełchatowa, przegrywając ostatecznie dopiero w piątej decydującej partii dwadzieścia pięć szesnaście, dwadzieścia pięć dwadzieścia dwa. Tak wyglądały dwie, dwa pierwsze sety na korzyść P G Skry Bełchatów. dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć siedemnaście to rezultaty trzeciego i czwartego seta na korzyść podopiecznych Marco Bonity. No a piąty set wygrana gospodarzy piętnaście dziesięć i w całym meczu trzy do dwóch. No i tutaj mam jakby niespodziankę. Posłuchajmy, co miał do powiedzenia po spotkaniu środkowy bloku Indykpolu A Z S-u Olsztyn Mateusz Poręba. Zobaczymy, czy będzie tutaj cokolwiek słychać. Poza anteną mnie się to udawało, a więc próba generalna.
Widać po chłopakach, że jest dobra atmosfera, że są zadowoleni. Szkoda tego ostatniego seta, ale no niestety czasami nie ma wpływu na to. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Cieszę się, że odpaliliśmy w tym drugim secie, pokazaliśmy swoją prawdziwą grę i że zaczniemy pokazywać to coraz częściej.
Miejmy nadzieję, że było tutaj cokolwiek słychać. Na razie interakcji z waszej strony, że się tak wyrażę, nie widzę, ale to być może no w razie reklamacji, tak jak mówię, proszę, proszę koniecznie to, to do mnie zgłaszać, jeżeli, jeżeli oczywiście były jakieś problemy technicznej natury. Idziemy z tym dalej. Następny mecz to także wyjazd do Suwałk, tym razem najbliższa niedziela, siedemnastego października, godzina dwudziesta trzydzieści. Mecz Ślepsk Malow Suwałki, Indykpol A Z S Olsztyn. Natomiast jak zapowiadałem tydzień temu, do hali sportowo-widowiskowej Iławskiego Centrum Sportu, Turystyki i Rekreacji w Iławie oczywiście Olsztynianie powrócą dwudziestego czwartego października, a rywalem będzie Aluron C M C Warta Zawiercie. Zapowiedź tego spotkania będzie między innymi na kanale Siatkówka Warmii i Mazur. Druga liga w wydaniu pań. Naszym przedstawicielem na tym poziomie rozgrywek jest, przypomnijmy, U K S Chemik S M S Olsztyn, który podobnie jak Indykpol A Z S Olsztyn w Plus Lidze, także po drugiej kolejce ma już na swoim koncie jeden punkt w ligowej tabeli. W minioną sobotę ponownie w hali Wyższego Seminarium Duchownego Hosianum lub jak kto woli Wydziału Teologii Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Olsztynianki gościły tym razem drużynę M U K S Krótka Mysiadło.
Dla porządku chronologicznego podaję przebieg tego meczu. dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden, pierwszy set dla Chemika Olsztyn oczywiście, dwadzieścia do dwudziestu pięciu, ponownie dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden, przegrana w czwartym secie dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu i w tiebreaku dwanaście do piętnastu. W rezultacie punkt więcej od Chemika do ligowej tabeli dołożyły siatkarki z Mysiadła. No i teraz posłuchajmy pomeczowych wypowiedzi. Na początek rozgrywająca gospodyń Paulina Biranowska. Załączamy oczywiście klip z tą wypowiedzią.
Moim Państwa gościem Paulina Biranowska, rozgrywająca U K S-u Chemik S M S Olsztyn. Czego dzisiaj, Czego dzisiaj zabrakło, żeby chociaż no, te dwa punkty, jeżeli nie trzy, zostały jednak w Olsztynie?
No, zabrakło nam takiej konsekwencji, bo miałyśmy wiele momentów, w których prowadziłyśmy i powinniśmy spokojnie to doprowadzić do końca, a niestety tak jakby wdawał się taki troszeczkę bałagan, traciłyśmy kilka punktów pod rząd i już ciężko było wtedy to tak jakby no, uspokoić i niestety no, nie udało się.
Według Ciebie nad którymi elementami gry trzeba pracować, żeby jednak to wszystko zaczęło trybić i, no i żeby Chemik zaczął wygrywać? No, chociaż, e, według trenera Macieja Dobrowolskiego będzie ciężko, ale, ale nie beznadziejnie.
Nie, wydaje mi się, że naprawdę dziewczyny są świetne, one są bardzo dobrze wyszkolone i, i wydaje mi się, że naprawdę niewiele trzeba. Może takiej właśnie konsekwencji w tych momentach, gdzie my wygrywamy tym punktem albo nawet jest remis, żeby tak jakby takiej pewności siebie nabrać, że jesteśmy w stanie to doprowadzić do końca.
No i, no i tego Wam życzę w najbliższych meczach. Dzięki wielkie.
Bardzo, dzięki.
Tyle Paulina Biranowska, a jak podsumował to spotkanie trener U K S-u Chemik S M S Olsztyn Maciej Dobrowolski. I załączamy kolejny filmik.
Państwa i moim gościem trener U K S-u Chemik S M S Olsztyn Maciej Dobrowolski. Panie trenerze, czego dzisiaj zabrakło, żeby jednak, jednak chociaż te dwa punkty zostały w Olsztynie, jeżeli już nie można mówić trzech?
Zawsze można mówić o trzech, czego zabrakło na pewno, na pewno stabilności Bo, bo gramy falami, gramy tak od początku, początku sezonu i tak będziemy grali jeszcze długo albo bardzo długo, bo to jest po raz kolejny odmłodzony zespół. Dzisiaj dostały trochę doświadczenia w postaci Pauliny Bieranowskiej, Julki Gach i, i przez chwilę Patrycji Klementy, natomiast to są juniorki wszystko, więc poziom drugoligowym to naprawdę już jest wysoki jak na, jak na taką młodzież i no będziemy się bić, będziemy się bić w każdym meczu. Łatwo nie będzie, nie będą łatsi z tych dziesięciu. Na pewno faworytem tej ligi nie jesteśmy, co nie znaczy, że nie będziemy starali się w każdym meczu gdzieś tam, gdzieś tam punktować, no ale oczywiście szkoda, szkoda dzisiaj tego jednego, chociaż jeszcze dwóch dodatkowych punktów, natomiast przede wszystkim szkoda tego zeszłotygodniowego meczu z Łodzią, bo, bo tam to był mecz, dwa punkty, które mogliśmy zapunktować, natomiast po łatwej wygranej w secie trzy wyprostowaliśmy się w kolejce. Skończyło się porażką.
Najbliższy mecz kiedy i z kim?
Najbliższy mecz ze Spartą Warszawa, prawdopodobnie też w Olsztynie, bo Sparta nie ma sali, dzwonili goście przy Olbrzymi, wyraziliśmy zgodę, więc jeżeli do tego dojdzie, to, to za tydzień gramy ze Spartą w Olsztynie i za dwa tygodnie gramy z Sielcami w Olsztynie, w związku z tym cztery pierwsze kolejki w domu, a potem już właśnie zastanawiamy się dalej.
Czyli już teraz można zaprosić wszystkich kibiców do hali Wyższego Seminarium Duchownego Wydziału Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Ze mną i z Państwem był trener U K S-u Chemik Olsztyn Maciej Dobrowolski. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo i zapraszam.
Słychać i widać było wszystkie wypowiedzi, mam nadzieję, zarówno wcześniej Mateusza Poręby, jak i przed chwilą przedstawicieli olsztyńskiego drugoligowca. Najbliższy przeciwnik, jak wspomniał trener Maciej Dobrowolski, to Sparta Warszawa. Według terminarzu mecz miał odbyć się w Warszawie, ale to już jest pewne, że zostanie rozegrany w Olsztynie, w hali Wyższego Seminarium Duchownego Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, ulica Hozjusza piętnaście, sobota szesnastego października, godzina piętnasta. Serdecznie zapraszamy. Dla tych z Państwa, którzy z różnych powodów nie będą mogli przyjść do sali na olsztyńskich Redykajnach, transmisję na żywo z tego meczu przeprowadzi firma A D myślnik Astra na swoim facebookowym profilu. Pozostajemy przy klubie U K S Chemik S M S Olsztyn, lecz pułap rozgrywek troszkę obniżymy, ponieważ już jutro, a więc w czwartek czternastego października, w Dzień Nauczyciela w hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer dwanaście w Olsztynie, a więc Zespół Szkół Ogólnokształcących numer cztery, czy była Szkoła Podstawowa S P dwadzieścia siedem na ulicy Turowskiego trzy. Odbędzie się mecz inaugurujący Ligę Wojewódzką Juniorek i będzie to wewnętrzny pojedynek pomiędzy Chemikiem drugim a Chemikiem pierwszym. Można też powiedzieć takie klubowe derby. Początek o godzinie szesnastej trzydzieści. To spotkanie będzie miało dodatkowo charakter charytatywny. Otóż będzie możliwość zbiórki dedykowanej dla walczącego z ciężką chorobą Pawła Parczewskiego. Pieniążki można wpłacać na popularnej stronie siepomaga kropka p l ukośnik Paweł myślnik Parczewski. Link do Link można znaleźć między innymi na profilu U K S U Chemik S M S Olsztyn na Facebooku w zapowiedzi tego właśnie meczu. A propos zbiórek, to pragnę przypomnieć o zbiórce środków finansowych dla Agnieszki Michlic, która jest naszym sędzią międzynarodowym. Prowadziła jako sędzia pierwszy między innymi mecz finałowy Mistrzostw Europy Kobiet w dwa tysiące dziewiętnastym roku oraz w tym roku finał Ligi Mistrzyń. Szczegółowe informacje można uzyskać między innymi na fanpage'u Fundacja Polska Siatkówka, gdzie znajduje się numer konta do wpłat. W obu sytuacjach liczy się każdy grosz. Odskocznię od siatkówki rozpoczniemy informacją związaną z sukcesem reprezentacji Polski w hokeju na lodzie w wydaniu pań. W miniony weekend biało-czerwone, konkretnie w dniach siódmego dziesiątego października w Bytomiu wygrały wszystkie trzy mecze. Był to turniej prekwalifikacyjny do Igrzysk Olimpijskich Pekin dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na lodowisku imienia braci Nikodemowiczów Polki pokonały kolejno Turcję dwanaście do zera, Meksyk osiem do jednego i po niesamowitym meczu Holandię trzy do dwóch. No i tutaj na uwagę zasługuje fakt, że w niedzielnym meczu z Holenderkami pod koniec spotkania nasze zawodniczki strzeliły trzy gole w niecałe dwie minuty. Polki tym samym awansowały do finału turnieju kwalifikacyjnego, który już w dniach jedenastego czternastego listopada zagrają w czeskim Chomutowie. Tam oczywiście rywalkami będą gospodynie Czeszki, siódme w światowym rankingu, Węgierki, które są dziesiąte i Norweżki trzynaste. Do Igrzysk Olimpijskich awansuje tylko zwycięzca turnieju. Będziemy oczywiście zapowiadać ten turniej w swoim czasie. Piłka nożna wygraną na Air Albania Stadium w Tiranie wczoraj jeden do zera. Nasi piłkarze wciąż pozostają w grze o Mundial Katar dwa tysiące dwudziesty drugi. Tutaj chodzi o grę w meczach barażowych, chociaż kto wie, czy podopieczni Paulo Sousy przypadkiem nie wywalczą bezpośredniego awansu na największą piłkarską imprezę na świecie. Gola w tym spotkaniu na wagę trzech punktów na trudnym albańskim terenie strzelił Karol Świderski. Chwilę po tym mecz został przerwany przez francuskiego arbitra. Ze względów bezpieczeństwa piłkarze obu ekip opuścili murawę. Po kilkunastu minutach mecz został dokończony. Kto ten mecz oglądał, to już chyba nie trzeba opowiadać, co się wydarzyło. Natomiast przed naszą reprezentacją jeszcze dwa spotkania wyjazdowe z Andorą dwunastego listopada oraz trzy dni później mecz przyjaźni. Jeżeli, a wręcz na pewno można to tak określić, przynajmniej na trybunach. Natomiast na boisku, jak wiadomo, liczą się prawa stricte sportowe, a więc Polska-Węgry, stadion P G Narodowy, oba mecze z Andorą i popularnymi bratankami o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć. Węgrzy wczoraj na Wembley zremisowali z Anglią jeden do jednego, natomiast Andora w stosunku trzy do zera pokonała zamykającą tabelę naszej grupy eliminacyjnej San Marino trzy do zera. Koszykarskie Europuchary zaczynamy od Euroligi Pań. Grupa B. Koszykarki V B W Arki Gdynia przegrały drugi mecz, tym razem z węgierskim Sopron Basket siedemdziesiąt jeden do osiemdziesięciu sześciu. Tydzień temu gdynianki uległy Dynamu Kursk siedemdziesiąt sześć do osiemdziesięciu sześciu. Puchar Europy FIBA, a więc Światowej Federacji Koszykówki. Grupa E w zakończonym już spotkaniu. Polskie Przetwory Bydgoszcz przegrał w Pireusie z Olympiakosem wysoko, bo sześćdziesiąt osiem do stu trzech. Natomiast pozostałe polskie zespoły w tym pucharze swoje mecze rozegrają jutro. Zespół B C Polkowice zagra również w Grecji, w Atenach z Panathinaikosem o godzinie dziewiętnastej. To grupa A. W grupie C natomiast mamy dwa nasze zespoły. Enea, oj, przepraszam, zagalopowałem się trochę. Jutro o godzinie osiemnastej zagrają między sobą Pszczółka Polski Cukier A Z S U M C S Lublin kontra Invest in the West Enea Gorzów Wielkopolski. To pierwsze kolejki w ramach tych rozgrywek. Koszykówka męska w Eurolidze swojego przedstawiciela nie mamy. W zamian w Lidze Mistrzów gra Arget B M Stal Ostrów Wielkopolski, który dzisiaj przegrał w Izmirze z tamtejszym Pinarem Karsiyaka siedemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu. Wcześniej zespół z Wielkopolski uległ hiszpańskiej Maresie. W Pucharze Europy FIBA mamy dwa zespoły. Trefl Sopot uległ w Kijowie zespołowi Kijew Basket nieznacznie, bo sześćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu dziewięciu. Udanie przygodę z tymi rozgrywkami rozpoczęła warszawska Legia, która wygrała również na wyjeździe z rumuńskim C S M Oradea siedemdziesiąt sześć do sześćdziesięciu sześciu. Kolejne mecze polskich przedstawicieli w koszykarskich Europucharach już za tydzień. I tutaj, jeżeli są razem z nami, czy będą to oglądać, to pozdrawiamy serdecznie wszystkich sympatyków koszykówki. Na sam koniec tej odskoczni tenis. Trwa mecz jednej ósmej finału Indian Wells, turniej z cyklu A T P. Hubert Hurkacz gra z Rosjaninem Asłanem Karacjewem. Zaglądamy, w, zaglądamy na ten kort. Pierwszego seta wrocławianin wygrał sześć do jednego, a więc prowadzi jeden do zera. W tej chwili w gemach jest jeden do jednego w drugim secie. Także trzymamy oczywiście kciuki. Obaj tenisiści spotkali się już ze sobą na korcie o, o twardej nawierzchni niecałe dwa tygodnie temu w San Diego. Wówczas górą był Karacjew, wygrywając z wyżej notowanym w rankingu A T P wrocławianinem dwa do jednego. Zaglądamy. Przypominam, że Hubert Hurkacz w rankingu A T P jest ósmy, Rosjanin zajmuje miejsce dziewiętnaste. W tej chwili drugiego gema w drugim secie wygrał Rosjanin, prowadzi dwa do jednego. I na koniec wracamy do naszej warmińsko-mazurskiej siatkówki. Już w najbliższy weekend ruszają rozgrywki w ligach juniorek, kadetek oraz, i tutaj uwaga, nowość, bo ligi wojewódzkie młodziczek oraz młodzików mają tytularnego sponsora, którą, którym jest firma Zeto Software.
I tak w rozgrywkach Ligi Wojewódzkiej Kadetek w sobotę tylko jeden mecz. W Ełku Green Volley zagra z G L K S Jurandem Barciany. Ten mecz o godzinie dwunastej w Ełku, oczywiście w sali przy ulicy Suwalskiej piętnaście. To grupa A, natomiast w grupie B w Elblągu Energa M K S Truso zagra o godzinie dziesiątej trzydzieści. Dzień później w Braniewie Sparta o godzinie jedenastej podejmie U K S Absolwent Sport Club Olsztyn. W lidze juniorek oprócz wspomnianych jutrzejszych derbów Chemika w niedzielę w Elblągu Energa M K S Truso o godzinie dwunastej podejmie U M K S Mikroełk. Godzinę wcześniej w Iławie miejscowy M K S Chrisbus Zryw Wolej zagra z S M S-em Ostróda. No i wreszcie Zeto Software Liga Wojewódzka Młodziczek. Ona została podzielona na sześć lig po trzy zespoły w każdej i za tydzień na zasadzie turniejów rozpocznie swoje rozgrywki. Oczywiście w osiemnastym następnym odcinku będziemy zapowiadać każde z tych spotkań. Natomiast w niedzielę, w niedzielę w czterech grupach rywalizację rozpoczną młodzicy. Dalej oczywiście tutaj mam na myśli Zeto Software Liga Wojewódzka Młodzików. I będzie to na zasadzie meczu i rewanżu w tym samym dniu pomiędzy zainteresowanymi zespołami. Pierwsze zespoły na parkiet wyjdą już jutro o godzinie szesnastej i będzie to kolejne wewnętrzne derby, tym razem pomiędzy A Z S U W M jedynką a A Z S U W M dwójką. Godzina szesnasta, hala byłej szkoły podstawowej numer trzydzieści trzy lub gimnazjum trzynastki, jak to woli, przy ulicy Jeziołowicza trzynaście w Olsztynie. W grupie pierwszej to w niedzielę A Z S U W M Olsztyn zmierzy się w dwumeczu z U K S-em Green Volley Ełk. Grupa druga, tutaj połączone siły, jak już wspomniałem tydzień temu, S M S I K S Atak Ostróda, pod taką nazwą zagra ta drużyna z połączenia S M S-u Ostróda oraz I K S Ataku Elbląg, a ich przeciwnikiem będzie w dwumeczu M K S Truso Elbląg. Ostatni dwumecz to U K S Absolwent Sport Club Olsztyn i A Z S U W M drugi Olsztyn.
Niecałe dwadzieścia pięć minut zajął mi monolog z, z wstawkami, tym razem można tak powiedzieć, no bo udało się udostępnić wypowiedzi zarówno zawodników, jak i trenerów. Być może za tydzień będzie tego troszkę więcej, może mniej, może w ogóle nie będzie, no zobaczymy, ile, ile materiału uda się przygotować. Dziękuję tym wszystkim, którzy byli dzisiaj z nami. Zajrzymy jeszcze na Facebooka oraz YouTube'a, czy, czy dzieje się cokolwiek, jeżeli chodzi o interakcję. No na razie dzisiaj, dzisiaj nic nie ma. Na YouTube, na YouTube dzieje się podobnie. Także czat na żywo będą mogli jedynie Państwo odtworzyć u siebie. Tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień w środę o godzinie dwudziestej trzydzieści. Trzymajcie się ciepło i bądźcie zdrowi. Pozdrawiam. Hej!